Ej, gdzie ja jestem? Co się dzieje? Zostaw mnie, gro! I, i mówi tak, no będzie, będziemy rozpędzać się właśnie teraz do trzystu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, a ja tak... Go po mordzie, kopię. Ciężko, ciężko, muszę się, wiesz, na nowo wdrożyć i, i typy, i tydy, bo... Kompa dawno nie ruszałem. Może jakieś plamki na głowie, czy kwestia światła? Wiesz co, światło, światło. Ogólnie mega mi skóra schodzi. Nie, to na to nie patrz, na to nie patrz, to jest second skin, ja mam tatuaż, mam tatuaż, to jest second skin, spokojnie. Stary, patrz. Nie no, p***ane, nie? No pa.
Patrzą sąsiedzi, jak wynoszę śmieci na daily, bo niosę To nigdy nie są kolejne piosenki, dlatego nie dropimy epki.
Widzisz to?
Nie czuję presji, by nagrywać numer do S J.
Przerąbane, nie? Lampa jak Ogólnie pierwszy raz leciałem samolotem. Kurwa, chłopie. Ja tak. Nie, no przecież luz, nie? Luz, luz, siadam do samolotu. Wszystko spoko. Siadam. No i wiesz, no i jedzie se do przodu na pas startowy. I gościu mówi tak, no jesteśmy w takim a takim samolocie, bla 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 bla. I, i mówi tak, no będzie, będziemy rozpędzać się właśnie teraz do trzystu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, a ja tak... I stary tak, jak zaczął się rozpędzać, to ja tak. Ja pierdolę, takie dziwne uczucie. Jak na V R-ze, stary, spadasz do dziury, to jest dokładnie takie uczucie w głowie. Dziwne, strasznie dziwne. Dziewiąta rano, wszyscy nad basenem, kawa, a Patryk chuj, trzy drinki, rozumiesz? Trzy drinki, ły wodka, nie? Ły wodka, ja Polak, Polak rodak, stary, ja się muszę napić z rana. I drineczki, bam, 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 elegancko, chłopie. To jest niesamowite takie wakacje, niesamowite. Lubię Sex on the Beach, więc mówię do chłopa tak, Sex on the Beach. A on mówi, no ale jesteśmy w barze, to musimy iść na plażę. A ja tak...
Pięknie wyglądasz.
Jak, jak na plażę? Co? Drinka, drink, ja drinka chcę. <laughs> Ale potem mi zrobił blowjob. Stary, jak ja taką shota piłem, blowjoba. Boom. Znaczy, be, bez rąk. Były dancingi eleganckie. Pierwszy raz widziałem coś takiego. Dzieciak, dzieci takie około, no nie wiem, z jedenaście lat, dwanaście. Wrzuca jeden typ do drugiego do wody. Typ się wynurza z tej wody, co był wrzucony. I se wyobraź, drugi nad nim stoi i tak o. Je go po mordzie, kopie. A ja tak siedzę i kurwa, gdzie ja jestem? Z kim ja jestem, stary, na wakacjach? Są ludzie? Pierwszy raz coś takiego widziałem. Dzieciak dzieciaka po mordzie kopał, jak tamten był w wodzie, a ten tylko tak, w tej wodzie. W sensie, what the fuck, stary? What the fuck? Nie, wakacje udane. Naprawdę udane. Ja tak, yy, powiem wam szczerze, dawno nie byłem na wakacjach. Nigdy. Bo jedyne wakacje, na których byłem i które pamiętam, to były trzy lata temu, pojechałem nad Polskie Morze i dwa tydzień lało, nie? <laughs> więc, więc wiesz, jak to jest, nie? To trochę w dupę, nie? <laughs> Alina! Alinka! Moja kochana.
Boom. Wiesz, co jest fajne w tym Chaos Shuffle'u? O kurwa, myślałem, że to przeleci. Aj, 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 aj. No nie powiem, troszeczkę muszę się wdrożyć. Boom. O, nice, ładnie, bardzo ładnie. O ty k***a ruro. Pójdź tu. Dobra, pójdź tu, wariacie, pójdź tu. Jo cię chwyca. Cholera! Że też tą ścianę ktoś tu wybudował. Nice. Paleta? Nie. Hitek. Jeden hatchet. Jeden hatchet, ale jest spełnione marzenie wiszącego surwa. Boom. Nice. Witam serdecznie, przyjaciółkę. Mam pięć hatchetów, więc y, zagrajmy ja kontra ty, ale ja stara huntreska. Uuu, ale to takie trochę nie fair. Trochę unfortunately hitek, myślę. A, nice! <laughs> Mamy to! Ale jem! <laughs> Zdziwiona, co? Kurde, już się nie da dwa razy na ten sam, tę samą sztuczkę nabrać. Swing! Bum. Pójdź tu, pójdź tu, rozpędzamy się! Boom, Jesse, hello, how are you? <laughs> Kurwa! Dobra, sorry, sorry, sorry. Nie, to jest stream family friendly. Ja wiem, że mnie oglądacie całymi rodzinami. Z psem, stary. Ty, stary, co mnie tak tepie? O co chodzi? Co się dzieje? Ej, gdzie ja jestem? Co się dzieje? Zostaw mnie, gro! No co jest? Ej, działa mi internet? Halo! Dobiłem do szafki! Co się dzieje? Ej, nie mogę nic zrobić! Ratunku! Cholera, ale, ale stary... Nie, dobra, uciekajcie, uciekajcie, bo ja nie wiem, co się zaraz stanie. Czemu mnie tak tepało? Coś się zepsuło. No i boom, klipek. A, no i widzicie, no tak, tak naprawdę mam to w dupie i moja reakcja jest całkowicie zerowa, tylko wszystko jest robione pod TikToka, tak? Więc y, jestem TikTokerem. Witam. <laughs> A, nice, nice, nice! <laughs> Co ty mi tu, ty mi tu?
Sorry. <laughs> Nie, nie tak, nie tak się chciałem odbić. <laughs> Ale, ale się sztucznie śmiejesz. Ale się sztucznie śmiejesz. Dobra, za długo, za długo z nim. Więc idziemy tam. <laughs> Hej, Inkre. Ajajajajajajaj. <laughs> Stary, to było takie pomieszanie z poplątaniem. Widziałeś to? Aj, tu, tu nic nie zdziałam. Okno. What do you own? What do you? <laughs> Boom! Zajebiście, to fajnie wyszło. Czy mnie... zdążę ją powalić? A, lipa. Ty! Jest! Wstali tamtą, cholera! Ej, dobra, teraz te jajo mi się przydało. Tylko w D B D mi się jaja przydają. <laughs> Mega śmieszny, stary. What? Hello, Michaela Reid. Uuu, to mogło wejść, to mogło wejść, to mogło wejść na Michaela Reid. A, hu, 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 hu. Są tu dobre próby. No trzeba, trzeba to powiedzieć. Są dobre próby, ale na próbach się niestety kończy. Seksowne zagrania mam? <laughs> Rybeka. Pójdź tu, Akselander. Kur... mać. Dobiłem do auta.
Aha! Skopane! Oszukali mnie, banda złodziei. <laughs> Nie widziałem tej stary ten, tego drona, nie widziałem. Jasper w topa. Ale jestem no i co? I co? No i co mi zrobisz, no? Po prostu pierwsza gierka na surwie, no.
Ściągnij mnie! No chodź tu, Hubris! Ściągnij mnie!
Teraz to pani może nawet dzwonić do papieża. Fuck off. Get lost.
Chodź tu, ty kurwinio.
No nie rób se jajek.
Uratowałem!
Słuchaj, koleżko.
Kolego!
A. Teraz to możesz dzwonić do papieża.
Cholera. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Wow!
<laughs> Boom, <laughs> cwaniaczku. Lecimy. <laughs> Zła strona, zła strona, zła strona. Okej, jest wszystko w porządku. <laughs> Ale długie lubsko. Tak jak od niej dupsko. <laughs> Nie mogę. Nie mogę, stary. Nie mogę. <laughs> O! No co jest z nią? Koleżanko, no proszę cię. <laughs> Nie mogę, nie mogę, ale zrobiona. O, ma mnie, ma mnie, ma mnie. Nie! Dobra, dobra, dobra. Stary tydzień bez komputera i ja się czuję jak taki starzec. To nie kwestia, to nie kwestia komputera, co za, co za fiut. Nie. Kurde, on jest bez tego.
O! <laughs> Zostaw mnie już, błagam. Błagam. No i medkit pod bonusy, nie? Pod greaty, sorry. Tam ich mamy, cwaniaczków. Chodź tu do mnie, chodź do tatusia, chodź do tatusia. Kur... Nie, Krusty, żeś mnie teraz zirytował. No, <laughs> i co? Co? Nie, no kurwa, tak by to wyszło. Oj, teraz by to siadło, gdybym ja w tą drugą stronę machnął. Chyba. No chodź już tu po M jeden. Uuu, Claudette dostała, bo przebiegała obok. <laughs> Nie no, very nice, very nice. Nie no kurwa, bez jaj. <laughs> Stary, jak za ladę wskoczyłem, pojebane, nie? Jest! <laughs> trzy K. trzy K.
To pa pa!
To pa pa.